Witajcie w drugiej części tutoriala i jeżeli obejrzeliście pierwszą część, powinniście mieć ten środek i ten połączony. Teraz trzymamy tak, aby gotowe środki były z naszej lewej i prawej strony. I będziemy układać kolejne cztery. Więc co robimy? Szukamy kostki, która już jest na przykład złączona. Jeżeli nie ma takiej kostki, musimy na przykład ten niebieski z tym połączyć. Ustalamy sobie stronę na przykład lewą. Będziemy zachowywać, że się tak wyrażę, te już zrobione pociski na tej lewej stronie. I tak, co robimy dalej? Szukamy kostek takich, które by mogły utworzyć nam następny taki pocisk. Jest na przykład tutaj czerwony i tutaj czerwony. Przesuwamy i tutaj tylko wyrównujemy do lewej strony, prawda? Mamy już dwa naboje. Tutaj automatycznie utworzył się nam kolejny i szukamy znowu następnego. Jest tutaj pomarańczowy i tutaj jest pomarańczowy. Czyli łączymy w taki sposób i wyrównujemy do lewej. Mamy teraz zapas pełny tych środków, więc co robimy na przykład? W takiej sytuacji przesuwamy ten dobry środek na prawą stronę i szukamy następnej kostki do połączenia. Jest tutaj zielony i jest tutaj zielony. Łączymy i wyrównujemy do prawej lub lewej strony. Zostały nam dwa. Tu i tutaj. Łączymy, wyrównujemy. Mamy teraz zrobione takie wszystkie pociski z podwójnych środków. I teraz bardzo ważny element. Jeżeli zaczniemy na przykład od łączenia niebieskiego i nasza biała warstwa jest warstwą frontową, musimy tak łączyć jak w kostce 3x3, czyli jeżeli jest niebieski, to po prawej stronie musi być pomarańczowy, nie, czerwony. Nie może być pomarańczowy ani zielony, gdyż później nie będzie się dało ułożyć naszej kostki. Czyli co robimy?
Tu jest niebieski i tu jest niebieski. Nie mogą być one w jednej linii, gdyż wtedy oczywiście one się nie złączą. Więc obkręcamy tylko ściankę z niebieskim. Pamiętajmy, to i to nie może zostać naruszone. To cały czas trzymamy po lewej i prawej stronie. Obkręcamy tutaj górną warstwę, przesuwamy. Mamy niebieski. Jeżeli trzymamy tak, w taki sposób, że tu jest biały, tu jest niebieski, to teraz musimy stworzyć czerwony, prawą stronę od niebieskiego lub pomarańczowy, lewą stronę od niebieskiego. Zacznijmy na przykład od pomarańczowego. Jak będziemy to robić? Jest już jeden na miejscu, prawda? Jeżeli mamy jeden na miejscu, szukamy następnego. Ale jeżeli przekręcimy, to widzimy, zniszczy nam się niebieska warstwa. Więc jak to robimy? Przekręcamy raz, tak aby powstało nam tutaj coś takiego. Obkręcamy tą warstwę, tak aby były pomarańczowe w jednej linii, a tym niebieskim wracamy, prawda? I co teraz robimy? W takim przypadku to samo co przy kostce żółtej, czyli ten ruch na pamięć. Przesuwamy lewą, dwa razy obkręcamy, wracamy. Zgadza się, zgadza się. Ale co się stało? Ułożyło się samo następne dwa kolory. Sprawdzamy, czy ułożyły się dobrze. Porównujemy. Biały, biały. Niebieski, niebieski. Zielony, czerwony. Właśnie. Tu jest zielony, czerwony. Muszą zostać one zamienione. W jaki sposób? Teraz robimy ruch na pamięć na przykład na prawą stronę. Przesuwamy to. Prawe dwie warstwy. Obkręcamy górną. Wracamy tym. I robimy teraz ruch na lewą stronę. Widzimy, zamieniło się. Teraz sprawdzamy, czy się zgadza. Tu się zgadza, tu się zgadza, zgadza się i zgadza się. W takim razie zapraszam na trzecią część mojego tutorialu.